Okej, siemaneczko ludziska, wow, jak lecę. Ja jestem Roksek, to jest Koksup, też, hej. <laughs> Nie no i ten. I ogólnie jesteśmy teraz w gierce Monster of Etheria. No i co? No i zaczynamy oczywiście. Jak jesteście tutaj, co nie? Pozdro YouTube. No Koksu, ja też się pozdrawiam, dzięki. Tutaj macie chyba 3 do wyboru, tak, ale lecimy na roleplay. Więc ja wskakuję do portalu. A, no fajnie, wskoczyłem. Myślałem, że będzie fajny efekt, a tu muszę kliknąć E. Wow, ale fajne. Dobra, Explorera biorę. O, to jestem ja. <laughs> Łysy ja, dobra, spoko. To weźcie od razu Explorera. O, jestem tutaj. I co, idziemy do Leonarda idziemy, dobra. I tutaj klikamy. Dobra, dobra. Jest tak, pomóżmy mu, coś tam, coś tam. Fajnie, fajnie, dobra, super. Ej, siemanko. Ogólnie to zapomniałem włączyć mikrofon, jak nagrywałem, więc trochę wam to streszczę. To sobie zabiorę. Musicie wybrać tam sobie tą postać właśnie swoją, tą u góry. I ogólnie to musicie podejść do tego Leonarda, wziąć tego questa i iść napełnić pierwsze. I teraz musicie jakby napełniać te jajko jakby malować. Znaczy nie wiem, jak ja to wytłumaczę. Musicie zbierać i malować te jajko. Czyli chyba rozumiecie, że latacie do studni, malujecie jajko, latacie do studni i tak dalej. Ja już sobie drugie przyniosę. To będzie ok. Dobra, dwa fioletowe, dwa różowe. Super, teraz miałem chyba różowe. Nie, tam miałem fioletowe, teraz do różowych muszę iść. Teraz gdzie są te różowe? Może tam gdzieś będzie? O, tam jest chyba różowe. Wydaje mi się, że tam może być różowe, więc tam szybko biegniemy. Ej, okej, było to różowe, a jest niebieskie. Nie, dobra, jest różowe. No i zbieramy. Okej, wracamy znowu tam do Leonarda. Okej, jesteśmy przy jajku, robimy. Fajnie. Dobra, super. Ile jeszcze potrzebujemy? Jeden fioletowy, jeden różowy, spoko. To lecimy, tam jest jeszcze fioletowy, więc tam sobie polecimy właśnie potem fioletowy. Może ten u góry teraz, żeby były inne. I potem po jakiś różowy, to będzie chyba trudniejsze, więc no lecimy potem fioletowy. Okej, malujemy. O, już ładnie wygląda nawet.
Czy jeszcze tylko różowe, tak? Tak, tylko różowe, dobra, to szukamy teraz różowego, chyba tam jest. Czy to może być jako różowe, czy to jest fioletowe? Nie, tamto to jest fioletowe chyba. Musimy znaleźć różowe, to idę w tamtą stronę szukać. O, tam jest, dobra. To lecimy po tamto. Dobra, mamy. Klikamy sobie. Jest, czy skończyliśmy? Wow, wybuchło, czemu to wybuchło? O, skończyliśmy, no i fajnie. Super, wybuchło. Skończyliśmy już. Dostaliśmy kolejne jajko, więc możecie zostawić suba, łapkę w górę za to. No i co? No i do następnych odcinków. Narka.